Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, kto przygotowałby lepszą wigilię? Profesjonalny szef kuchni, babcia, a może koleś, który z gotowaniem nie ma za wiele wspólnego? Dzisiaj będziecie mieli okazję przekonać się na własne oczy, jaki będzie wynik takiej konfrontacji. Ale zacznijmy od przedstawienia postaci. Babcia, czyli Janina Błońska. Od kiedy pamiętam, zawsze kiedy ją odwiedzaliśmy, stoły podczas imprez uginały się od ilości przepysznego swojskiego jedzenia.
Nazywam się Janina Błońska, gotuję około trzydziestu lat.
Aleksander Olo Michalski, znany też jako brudnopis szef. Autor menu wielu restauracji w Polsce oraz za granicą.
Nazywam się Aleksander Michalski, zawodowo jestem szefem kuchni.
Kiedy próbuję komuś zaimponować, to zabieram go na kolację właśnie do Olka. Oraz ja, Kacper Błoński.
Parę pierogów w życiu się liznęło, nie?
Przez dwadzieścia pięć lat swojego życia z gotowaniem nie miałem wiele wspólnego. W młodości polegałem na mamie, na studiach na mrożonkach, a obecnie na dietach pudełkowych. Natomiast w naszym jury zagościły postacie, które możecie kojarzyć ze sceny polskiego YouTube'a, czyli Faustyna i Czajnik. A razem z nimi oceniać nasze dania będzie moja mama Joanna. Przed odcinkiem jurorzy wybrali swoje ulubione dania, czyli pierogi, barszcz oraz rybę po grecku. Każdy z kucharzy może przygotować je w dowolny sposób, a ich jedynym ograniczeniem jest czas wynoszący równe dwie godziny.
Kucharze, świąteczne gotowanie, czas zacząć, macie dwie godziny. Czas start. Let's go!
Dobra, problem jest taki, że ja nie mam pojęcia i nie znam żadnego przepisu na żadną, żadne zdań.
A ja nie mam pojęcia, jak się to uruchamia.
A ja się bardzo cieszę, że jestem w jury. Na, na gotowaniu się nie znam, ale lubię jeść. Nie wiem jak wy.
Nie, naprawdę, poproszę kogoś włączyć.
No nie ma! <laughs> Żartuję, już pomagam.
No ja i lubię jeść, i znam się na gotowaniu, ale przyznam szczerze, że w tym roku jeszcze nie miałam okazji próbować żadnych takich wigilijnych potraw, więc nie mogę się doczekać. Jestem głodna bardzo też.
Umiem gotować, ale czekam na efekty tych trzech wspaniałych uczestników.
Powinienem zacząć od czego?
Od ciasta.
Ciasto, pamiętam. Dwie mąki, jedna woda, a soli na oko.
Na oko.
Brzmi jak idealny przepis na ciasto na pierogi.
Ale dostałem go od szefa kuchni, więc to jest...
Olek, mieliście sobie nie pomagać, chyba.
Nie no, mi można troszkę.
Byłam bardzo zaskoczona, że się tutaj znajdę. Myślałam się już wycofać, ale mówię, nie zrobię przykrości Kacprowi. Byłam stremowana, ale w tej chwili przeminęło, stres minął.
Jak jest z Kacprem? On gotuje w domu na święta? Nie, nic, nic pani nie pomaga nawet?
Nie, nie. Cho- chociaż, chociaż ostatnio na święta y, pomógł.
Pomógł.
Tak, tak, przyjechał i, i były, tak, przygotowania, był karp wigilijny.
Pomagał.
To fakt, no.
Ja chciałbym powiedzieć, że Kacper się postarał w przygotowaniu tego odcinka. Wszystko wygląda bardzo profesjonalnie, macie masę różnych kamer, więc zostawcie Kacprowi lajka i koniecznie subskrypcję, żeby, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, bo warto na pewno będzie.
Ej, ale ona tak po kucharsku moczy rękę, nie? Pod zlewem.
Gdzie wy macie tę mąkę? Ty, nie zimnej wody.
<laughs> To nic nie pomoże.
Kacper, nie zimna woda.
A nie ciep... A to różnica do, do ciasta?
Tak.
Kacper, a jest różnica, jak się kąpiesz pod ciepłą czy pod zimną wodą?
Ja bym trochę podglądał, jak robię. Jestem bardzo technik.
Ja też, ja też, ale chyba...
Na przykład Olka, czym się będzie... No zobacz, on jak ściąga. To taki uczeń z ostatniej ławki, co przez bark zagląda, no.
Aj, chyba mi dałeś złe proporcje. Takie chyba nie jest ciasto na pierogi.
Kacper, masz wagę obok.
Ale dwa do jednego ze szklanek sypałem.
Nie będę ukrywał, że ciasto Olka zdecydowanie lepiej wygląda.
O nie, spadł mi ten.
A tutaj ciocia jak sobie radzi?
Ciocia sobie radzę, tylko muszę poprzygotowywać sobie wszystkie produkty.
Ja czuję już ten piękny zapach grzybków ogółem, bardzo mi się to podoba.
dobrze, Dobrze, to na...
Nie, pomyślałem, że trzeba ściągnąć biżuterię do tego i teraz mi to przeszkadza.
Kacper, to nie mają być pierogi z biżuterią.
No właśnie, zostaw w środku, ktoś będzie miał niespodziankę.
A twoje ciasto gdzie? Już w lodówce?
Nigdzie, ja wodę dopiero sobie gotuję.
Jak tam gdzie?
Ładnie to wygląda na razie, powiem wam szczerze, chociaż nie ukrywam, że...
Kacper zostaje w tyle.
No deli delikatnie.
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 Znajdujemy się w ogóle w przepięknej scenerii. Cook Story by Samsung udostępniło nam ten oto piękny lokal i chyba jeszcze nie gotowałem nigdy w lepszym miejscu.
Ale on ma taki największy spokój, mam wrażenie.
Ma, ma totalnie chill, bo jest pewny tego, co robi. Tak całkiem szczerze chciałabym, żeby mój facet tak gotował. Już ładnie pachnie, a widzę, że ty progresujesz najszybciej, więc idę do ciebie. Czy trzymasz się tradycji polskiej, czy jednak coś zmieniasz?
Nie. Mój konik to jest kuchnia azjatycka, więc ja będę mocno się na niej też skupiał.
Okej.
No i zrobię troszeczkę, zrobię pewną dekonstrukcję.
A pani trzyma się tradycji polskiej, takiej prawdziwej, tak?
Yy, tak, tak, tak. Bo u nas raczej tak w rodzinie wszyscy lubią pieruszki, tylko nie z takimi bardzo intensywnymi przyprawami.
Nie no, Olek jak kroi, to ja mam wrażenie, że on w poprzednim życiu był ninją chyba profesjonalnym, a nie.
Dobra, to może teraz ja ruszę i patrzę, jak idą przygotowania.
Tak, śmiało.
Idą pełną parą.
Pełną parą? Grzybki się moczą, kapustka.
Tu już Asiu się gotują i grzyby się gotują i my się z Kacprem to tym podzielimy, bo tu jest tego dużo.
Kapustka się gotuje. Aha, czyli wsparcie jest dla Kacpra, tak?
Tak.
Tak myślałam. <laughs>
Została im godzina czterdzieści pięć minut, czyli w zasadzie jest piętnaście minut po rozpoczęciu.
To i tak dobrze im idzie.
Kacper w piętnaście minut zrobił ciasto, więc wydaje mi się, że też jest git. Teraz już obiera buraki i mama mu pomaga, więc też jest git.
Ja jedyny barszcz, jaki robiłem, to najpierw nudle się gniecie, później zalewa się wrzątkiem, odstawia na trzy minuty i jest gotowy.
Ja nie, y, nie omieszkam, żeby dodać, że buraki zostały przywiezione od nas. Czyli są takie prawdziwe, pełnowartościowe, swojskie.
Ciowe. Bez nawozów.
Ciotka Janka, Cioć, ciocia babcia, ciocia
Od cioci.
Czy tak?
babcia, bo to...
Na, bez nawozów, naturalnie.
Tak, bez... Same witaminy.
Co tam jeszcze? Jajka przyjechały od kurek też naszych.
Tak.
Kapustka.
Uważaj na palce, błagam, Kacper, bo nie dokończymy filmu.
Szef co przyniósł, patrz,
O
Teraz
patrz, co się
ja,
tak.
dzieje.
o ja, weź, weź, weź tu żabo.
Patrz.
O ja, co jest
I to? Mama?
Mama.
grane? Mama, nie.
Nie, to jest barszcz. To jest barszcz, tak?
A to tak, tu mam kapustę, grzyby później dodam, bo gotuję je w barszczu specjalnie.
Aha. Mhm. A to jest przygotowanie do czego? Te, warzy- te warzywa?
To jest do farszu na pierogi.
Na pierogi.
Ma pędzelek do...
Nie wiem do czego.
Nie, do jajka, to jest pewnie do jajka. Autentycznie połowy z tych rzeczy nie widziałam nigdy w życiu. Trochę jak szczotka, ale do... do ryby? Może?
Ej.
Do ryby, tak.
Ciekawe.
Dobra jesteś.
Ej, to jest do ryby?
Do ryby. Do ryby, no.
Do ryby, do ścina się łuskę.
Nie, ja to wymyśliłam w ogóle.
Brawo.
Chyba najmniej kontentu tutaj tworzę, ale naprawdę się skupiam na, na rzeczach. Cebula jest całkiem nieźle posiekana. A próbowałeś innych?
O kurde, Kacper to w ogóle nie ma smaku.
Bo się jeszcze nie doprawiałem.
W ogóle. Nie, to trzeba coś dodać jeszcze.
A on jego...
Za dużo chyba buraka jest.
Dawaj, spróbuj, spróbuj sobie. Można. Ja też właśnie jestem ciekawy.
Skąd ty masz tyle smaku w tym? Olek, czy możesz spróbować i po powiedzieć, co ja mam zrobić z nim?
Tą cebulkę tutaj, tą miseczkę.
Ocet.
Już drugi... Ocet?
No, dałeś?
Nie.
Daj ryżowy, będzie delikatniejszy, masz.
Wpadłam na genialny pomysł. I przyszłam do Kacpra i powiedziałam mu, że trzeba coś wykminić z tym barszczem, bo w ogóle nie ma smaku. Więc zaproponowałam, żebyśmy podkradli trochę barszczu. No i się udało.
Faustyna podpowiedziała mi, żeby pożyczyć trochę zupy od Olka i uważam, że to był całkiem niezły pomysł. No teraz moja w końcu nabrała smaku. O!
Tak, już idziemy. To pa, pogadamy potem.
Dzięki za pomoc!
<laughs>
No tak, ty jesteś siostrą dziadka Edmusia.
Ka- ka- Kacpra dziadzio i ja jesteśmy rodzeństwem.
I jesteście tak podobni w ogóle, jak na was patrzę, to widzę bardzo duże...
A Kacpra tato jest moim chrześniakiem.
Chrześniakiem?
Dobrze.
Ja pamiętam, że przyjeżdżałem jeszcze te... i zawsze lubiłem e, u was na, e, na gospodarstwie zbierać jajka. To było, to było moje ulubione zajęcie.
Hit.
Kacper, opowiadam, jak chodziłeś na pasterki.
Na pasterki? Ja nie pamiętam pasterek z moich młodzieńczych lat na przykład. Wyjścia pamiętam, wyjścia pamiętam, pasterki nie pamiętam.
Często przyjeżdżał, odwiedzali nas z tatą, z mamą, z bratem, z dziadkami, bo Kacpra e, dziadek to jest mój brat.
Całe.
Kacperku, będziemy podsmażać.
Dobra, czyli wrzucam tą kapuchę, tak?
A co ty lubiłeś najbardziej dostawać na święta?
Pierdol.
Ej, dobra, została wam godzina i dziesięć minut. Jak tam właśnie wam wasz czas?
Godzina, połowa czasu, no i niektórzy są daleko, daleko z tyłu. Kacper, powodzenia.
Z białkiem te jajko?
Całość, całe jajeczko i będziesz mieszał.
Nie, ja tu widzę, że tu jest trochę oszukiwanie, widzowie. Ja nie wiem, jak do tego podejść, bo ciekawa jestem, czy te dania będą identycznie smakować, skoro wychodzą w zasadzie spod jednej i tej samej ręki. Kacper spryciula na ostatnią godzinę przed końcem. Ja się dowiedziałam wtedy, że dzieli dania z ciocią. I nie ukrywam, że trochę się rozczarowałam, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało na sam koniec. Ale połączyli swoje siły. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
Czy to fair? Może nie do końca, ale jest to wigilijny odcinek, a chyba Wigilia pokazuje nam, że trzeba się dzielić. Ej, niesamowite, że czaj, czajnik...
Dostałem nową fuchę.
Ej, każdy po dziesięć minut dla czajnika na pół godziny zmywania, nie?
Nie narzekam. No i ciocia wysłała mnie na zmywak. Dostałem nową robotę, stoję i zmywam sobie po prostu miseczki.
Ej, czemu jest tak, jak przy Olka stanowisku przychodzę, to pachnie, a jak do mojego, to zaczyna coś śmierdzieć? Nie. Ej, chciałbym tylko zwrócić uwagę, jak ciocia sobie cwanie przychodzi do mojego pierdzielnika, a u siebie czystość, a u siebie czystość. Specjalnie no żartuję. Jak chcesz korzystać, nie ma problemu. Woda z cebuli.
Ale dobra, to możemy się założyć, ile Kacper skończy <laughs> przed czasem.
Ja jak się postaram, to w dziesięć sekund mogę skończyć nawet. Ciociu, czy uważasz, że to prawda, że życie zaczyna się po pięćdziesiątce, a najlepiej to po dwóch?
Tak.
Babcia, ciocia troszkę naciąga zasady, bo Zosia cały czas jej pomaga lepić pierogi, ale myślę, że to nie jest problem. Koniec końców chodzi o to, żebyśmy zjedli ich jak najwięcej, no nie?
Nadal nie skorzystali z naszej pomocy.
O! Kto najlepiej tam się w pierogach?
Ja myślę, że Fausti sobie poradzi.
O, mogę, mogę ci pomóc, no, w pierogach.
Dobra, korzystam z moich dziesięciu minut pomocy. Czyli ty jesteś taką osobą rodzinną i tak pomagasz mamie, tak?
Wiesz co, kurde, właśnie mówiłam, właśnie jak rozmawialiśmy wcześniej, to mówiłam, że w ostatnich czasach właśnie nie pomagam i trochę żałuję, bo bardzo bym chciała, ale realnie po prostu nie mam na to czasu. Ale gdy byłam młodsza, to fakt, lepiłam pierogi gdzieś tam z babcią. Czy potrzebujesz mojej pomocy w czymś jeszcze?
Eee, zabierz mamę stąd. <laughs> Ile czasu? piętnaście minut, piętnaście minut, kochani!
Zdawało mi się, że jak się zaczął program, powiedzieli, że dwie godziny. O kurczę, jak to długo. A później już ta ostatnie pół godziny to tak szybko mijało, że myślałam, że nie zdążymy.
Jak tam, ciociu? piętnaście minut, piętnaście sekund. Wyrobisz się w czasie?
Nie wiem.
Nie wiem.
Zostało dziesięć minut do końca gotowania, a Kacper nie wsadził jeszcze pierogów do wody.
O, już wyciągam, wyciągam! Dawaj!
Uwaga!
No i nadszedł czas na najprzyjemniejsze, czyli testowanie naszych tutaj dań i zapraszamy pierwszą osobę do siebie, czyli ciocię.
Ciocia, babcia.
Ciocia, babcia, tak jest.
Babcia! Ciocia,
Witam jeszcze raz
Dzień dobry.
I dzień dobry, dzień dobry.
jury.
Do...
Przedstawić chcę swoje danie, które sporządziłam. Barszczyk czerwony, który się podaje i do łóżek, i do napicia.
Chyba ten.
Pierożki z kapustą i z grzybkami. I ryba po grecku z marchewką. I chyba wszystko.
To było tak uroczo powiedziane wszystko.
I życzę smacznego i dziękuję za zaproszenie.
To przechodzimy do próbowania barszczu.
My możemy sobie napić się od razu.
Mm-hmm. Tak. O kurde.
Delicja.
Ja nie ukrywam, że za barszczem nie przepadam, ale ten jest dobry. Bardzo dobry. Spróbujmy sobie zatem rybki, niech też wyląduje na środku.
O, rybka.
A w ogóle ta rybka, to tak prawdę mówiąc, to jest dużo smaczniejsza następnego dnia.
Mm, ale tak, bo przesiąknie tymi warzywami.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Nie będę ukrywał.
Słuchajcie, przepyszne.
Te warzywka to pyszne, to nie dlatego, że były ścierane moją ręką, one po prostu są pyszne.
Wow.
Nie, no powiem wam, że rewelacja.
Podjara- podjadają pierogi i nie dają szansy zjeść nikomu innemu, więc...
No. Pychotka.
Dobre. Ale mojej babci są <laughs> nadal najlepsze.
<laughs> To zawsze tak jest.
Ja niestety też tak uważam. Dla mnie jest za grube ciasto na przykład, zdecydowanie.
Trochę no, ale...
A ja wam powiem, że nie jadłam pierogów waszej babci, ani twojej i te cioci są najlepsze na świecie. Bardzo dziękujemy
To ja
Będziesz na koniec.
ciociu.
dziękuję.
Bardzo dziękujemy, było pyszne.
Poprosimy Olka do nas. Może coś opowiesz nam ciekawego o swoich daniach.
No co, ja się specjalizuję w kuchni azjatyckiej, więc troszeczkę przechwyciłem moich smaków, moich ulubionych smaków. E, zacznijmy od barszczu. E, barszcz jest e, tak naprawdę na kiszonych burakach. Do tego e, mamy anyż, cynamon, goździki i na to mamy e, pierogi z ciasta wonton, z grzybów shimei, shiitake i boczniaków.
Powiem szczerze, wygląda to naprawdę pięknie.
Przełożę dalej.
Mm. Mm.
Mm.
Ogólnie to jest zupełnie coś, czego ja na przykład się nie spodziewałam. Jak widziałam, jak ty to przygotowujesz, to kreowałam sobie w głowie zupełnie inny smak tego barszczu. I powiem szczerze, że dla mnie nie smakuje jak barszcz w ogóle.
E, co było drugie? Ryba po grecku, tak?
Tak jest.
Dekonstrukcja dania troszeczkę, bo zrobiłem od takiej upside down. Zrobiłem marchewkę, seler, cebulkę i, i, i co tam jeszcze dałem? Do tego dałem sos, redukcję z pomidorów pelati, miód, olej sezamowy.
Całkiem szczerze, to jest chyba najlepsza ryba w ogóle, jaką jadłam w połączeniu z tym, z tym smakiem tych warzyw.
Jeszcze nie jadłaś mojej po prostu. <laughs>
Poczekaj, poczekaj.
No i co? I mamy, kończymy pierożkami.
Najlepszy.
Ja przygotowałem e, pierogi z ciasta razowego e, w stylu japońskich e, gyus.
Brzmi fajnie. Czasem jakby wymyślał te słowa, które mówi, aczkolwiek pasują ze sobą. Smakują zupełnie inaczej.
To prawda? Zu- jakby trochę, nawet zupełnie odbiegają od tych tradycyjnych polskich pierogów, jeżeli chodzi o smak.
Uh-huh.
Zaskoczyły mnie smak, ale pozytywnie.
Pozytywnie.
Naprawdę, pozytywnie.
Naprawdę nie, nie jesteście w stanie sobie wyobrazić smaku tych pierogów.
Dziękujemy Ci bardzo, Olek, za tą ucztę i przyjemność spróbowania nowych rzeczy.
Dzięki.
Kraszef, czy będzie szefem kuchni?
No ale, ale...
Sprawdzimy już za chwilkę.
Moi drodzy, last but not least.
Jest, jest.
Zdecydowanie.
Zaczynamy od y, barszczu, który przygotowałem metodą mieszaną.
E, tak jak mieszane sztuki walki, tak samo e, mój barszcz był mieszany przeze mnie e, odpowiednią ilość czasu, cały czas długo gotowany. Przygotowałem trzy tylko uszka do tego barszczu, ale to z racji, że uważam, że nikt więcej nie zasługuje, żeby spróbować tych uszek, bo to jest specjalny przepis i nie chciałbym po prostu zdradzać go.
Good, good. Było, było smaczne. Moim zdaniem było smaczne ogólnie.
Spodziewałem się czegoś gorszego.
Ja spróbuję to, bo nie próbowałem. Nie chciałem, nie chciałem tego próbować. A, zapomniałem soli.
Gdzieś jest designersko.
Proszę zdegustować. To jest dorsz, czyli delikatna ryba, nie wymaga długiego smażenia, więc
No Kacper, zaskoczyłeś mnie, powiem ci, tą rybką. Szczerze mówiąc.
No dobra jest, naprawdę jest dobra.
Ale rybą, zielem czy marchewką?
Nie no, ogółem, połączeniem.
Jemy pierogi.
dziękuję. Ciocia postawiła na ilość. Nasz szef kuchni chciał tylko przykryć ładnym przyozdobieniem, a ja uważam, że dobre smaki bronią się same i nie trzeba naprawdę wrzucać, kombinować i przyprawiać, bo w tym przypadku tego dania nie jecie oczami, tylko sercem.
Kacper, powiem ci, że te pierogi są najbliżej moim pierogom.
Naprawdę.
Były dobre u Olka. U babci, u cioci mi nie za bardzo smakowały, nie ukrywam. A te są dla mnie naprawdę dobre. Ty zaskoczyłeś mnie, Kacper, naprawdę, niesamowicie.
Gotowania nauczyła mnie moja mama.
<laughs> Ty już się nie podlizuj.
Kiedy... <laughs> Kiedy...
To prawda.
Dziękujemy Ci, Kacper. To było też ciekawe doświadczenie.
Dzięki.
Prze- przejdźmy do ocen.
Dobra.
Przejdźmy do ocen.
Tak jest.
Jury nie miało łatwego zadania, bo rywalizacja okazała się bliższa niż na początku zakładali. Czas na wyniki.
Stresujecie się?
Nie no, myślę, że łatwa wygrana.
Ja też myśl, myślę, że wygrasz. No, dajesz radę.
No to nadszedł czas na ocenę.
Wybranie jednej osoby było niesamowicie ciężkie, bo każdy z Was zaskoczył nas czymś innym. To były trzy rodzaje różnych kuchni, mimo że to była, mimo że wszystkie dania były oparte na tradycyjnej, no prawie tradycyjnej, no ale jednak na kuchni polskiej, na tych daniach, które mamy na stole wigilijnym. Wszyscy sobie super poradziliście, wszystkie dania mi smakowały, ale jakbym miała wybrać jedną osobę, która jakby sumując ilość dań, które mi najbardziej smakowała, to wybrałabym... <laughs> Wybrałabym Kacpra. I powiem Ci teraz dlaczego. Barszcz e, Olka był dla mnie trochę zbyt aromatyczny, odbiegał za bardzo od tego tradycyjnego, który lubię. Z kolei e, barszcz cioci był dla mnie zbyt delikatny, więc połączenie tych dwóch smaków. <laughs> Kacper zaskoczył mnie niesamowicie pierogami i barszczem. Połączenie barszczu Olka z barszczem cioci petarda. Jakby to był jeden z lepszych barszczy, jakie kiedykolwiek jadłam.
Powiem tak.
Myślę, że nie będzie faworyzowania.
Zacznę od cioci.
Najbardziej smakował mi barszcz cioci. Tradycyjny, wigilijny na polskim stole barszcz. Numer jeden. Olek, ryba niesamowita. Ale Kacper zaskoczył mnie najbardziej. Naprawdę nie spodziewałabym się takich pierogów.
Parę pierogów w życiu się liznęło, nie?
Tak. Ale wybierając między wami kucharze, zdecydowanie wybieram ciocię. Moje serce do cioci. Cały czas. To jest moja, taki wzór do naśladowania jako kobiety. Chciałabym być taką gospodynią i taką kobietą.
Jeden jeden. No i decydujący głos należy do mnie.
Jeden, jeden. Tak.
Mnie e, kuchnia babcina nie przekonała dzisiaj wyjątkowo. Kuchnia cioci mnie nie przekonała, dla mnie były i za grube ciasto, no i rybę to zdeklasował was po prostu Olek. No to tutaj nie ma co o czym mówić, ta ryba to jest po prostu magia, sam bym chciał tego przepis i nie wiem, czy udałoby mi się go odwzorować nawet, szczerze mówiąc. Doznałem dzisiaj nowych smaków, zarówno w barszczu, w pierogach, jak i przy rybie. No to mój głos zdecydowanie musi zyskać Olek, bo to było dla mnie coś cudownego. Cudowne smaki, cudowne przeżycie. Jak włożyłem tą rybę do ust, ja myślałem, że przeniosłem się do innego wymiaru. To jest tak pyszne danie, wy nie wyobrażacie sobie, jak smakuje ta ryba z tymi warzywami. Coś magicznego.
No i inaczej być nie mogło. Jest remis. Gratulacje dla was.
Wszyscy są zwycięzcami.
Tak jest. No nie dało, nie dało się wybrać jednej osoby.
Piona ciocia!
No dobrze. Moi drodzy, dziękujemy bardzo. Chyba też chcielibyśmy życzyć wszystkim e, wesołych świąt. Spokojnej Wigilii.
I szczęśliwego nowego roku.
Woo! Definitywnie wychodziłyby mi te dania, gdybyśmy mieli odpowiednie produkty. To jest ewidentnie wina produktów. <laughs> Chuj, że sam kupowałem.